Czas na sto trzydziesty szósty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Jana zwierza się Marii, że wciąż kocha Manuela. Cruz dzieli się z mężem swoimi podejrzeniami, ale Alonso nie traktuje ich poważnie. Candela wreszcie wybacza Simonie. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto trzydziestym szóstym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Zobacz zdjęcia z serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto trzydziesty szósty we wtorek, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie czternastej pięćdziesiąt pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto trzydziestym szóstym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Jana zwierza się Marii, że wciąż kocha Manuela. Cruz dzieli się z mężem swoimi podejrzeniami, że Lorenza i baronową de Grasalema coś łączy, ale Alonso nie traktuje tego poważnie. Candela wreszcie wybacza Simonie. Catalina skarży się, że robotnicy jej nie szanują, przez co nie może skutecznie zarządzać La Promesą. Janę niepokoją dolegliwości Pi i próbuje zdiagnozować ich przyczynę.